Wzywam wszystkich wszechobecnych droniarzy w tym mieście. Macie kurwa odbić pierdolonego chmielarza z komendy albo skończy się te miasto.
Zamknij mord.
<laughs> Wow!
Kurwa Chmielnicki, no i chyba żeś wywróżył.
Droniarze! Przyzywam was wszystkich, kurwa, pierdolonych droniarzy, kurwa!
Ja pierdolę, słyszysz to? Kurwa! Przesuń się!
Jak to się przesuń? Wypierdalam z celi, kurwa!
Zamknąłem, co ty kurwa?
Droniarze!
Po ścianę, po ścianę, po ścianę.
Macie przejebane!
Ja no idę sprawdzić, bo kurwa już dziesiąta trzynastka jest zgłoszona. Nie wiem, czy ja nie zostałem sam na, na służbie aktualnie na nogach. Kurwa!
Kurwa, feny jebane! Macie przejebane, rozumiecie?
Ja pierdolę. Potwierdzam, potwierdzam, wychodzę.
Właśnie tak, kurwa! H W D P!